Jesteśmy po meczu Artur Szpilka, Jerzy Janowicz zero sześć zero sześć. Przewidywałeś problemy. Dla widzów, którzy tego nie widzieli, Jurek mógł grać tylko lewą ręką w obuwiu nietypowo tenisowym.
No tak, miał grać w sandałach, ale z sandału się wycofał. Ogólnie chcę powiedzieć tak. To ja wiedziałem, mówiłem przecież, że będzie mi bardzo ciężko, gram i wiem, że ciężko będzie zdobyć gema. Ja walczyłem tu o gema, taki nasz prywatny zakład, ale walczyłem też o zwycięstwo. Fajne jest to, bo to jest taka lekcja pokory dla mnie i pokazanie, jaka to jest różnica, ale to tak samo ja mogę się założyć, Jerzy nie lubi rękawica, ma dwie ręce, ja mam tylko prawą rękę i go ciężko nokautuję, on dobrze o tym wie. To jest, wiesz, obycie, to jest przepuszczenie, to jest, on tu się czuje jak ryba w wodzie, zobacz, on nawet dwuręczny backhand grał trochę jak back forehand, wiesz, no to jest w ogóle, powiem ci tak, troszeczkę się, trochę mnie sparaliżowało, nie ukrywam, ja gram lepiej, no ale to tylko i wyłącznie daje mi teraz kopa w tyłek, żeby się wziąć do roboty. Akurat mam jeszcze, przepraszam, cały sierpień na tenisa, bo od września biorę się tylko za przygotowanie za walki. Pod koniec sierpnia robimy tutaj turniej, znaczy turniej, robimy e, rewanż, no i, i to już będzie z kibicami i tak samo na tych samych zasadach.
Rewanż.
Dzisiaj on wygrał, jest kotem, stary, ja już wiedziałem, tylko wiesz, jak grał prawą ręką nas grał, uczył nas, pokazywał nam na obozie, jak byliśmy razem, on wtedy się przygotowywał do walki. To kurde, to dzisiaj to ci powiem szczerze, też była presja, mimo wszystko to jest presja, to się tak wydaje, ja chciałem nawet, że przebić, że coś, a tutaj wiesz, gość sobie, no to jest, mówię, wchodzę do jego domu w swoich butach i próbuję się tu rządzić. To pokazał mi miejsce w szeregu, ja to potrafię przyznać, ale od razu zaznaczam, że na rewanż idę po niego. Ja muszę zdobyć gema, żeby wygrać zakład, ale idę. Ja będę tu trenował. Najgorsze jest to, i to w sumie nie jest pocieszające, że on też będzie trenował. No ale co, no tak, tak to wygląda. Fajne jest to i jak pokazuje to, jaki to jest wielki kozak, tylko głowa czasami mu nie grała, bo to też nie jest żadną tajemnicą, że głowa mu nie grała w tych ważniejszych meczach, chociaż też wygrał z kilkoma naprawdę świetnymi zawodnikami. To pokazuje w sporcie, jaki to jest piękny sport. Ja tenis poza sportami walki uwielbiam dzisiaj. Naprawdę, najbardziej. Ja teraz tak się zajawiłem, mamy taką grupę Kostuś, Piotruś, Przemciu i gramy cały czas, co nie? Teraz doszedł do niej Rafał, który też gra w tenisa. No i kurczę, powiem ci...
Artur, najbliżej było w tym trzecim gemie, miałeś przewagę, miałeś czterdzieści trzydzieści, zaserwowałeś z dołu. Teraz rozmawiałem przed chwilą z Jurkiem Janowiczem i powiedział, że, że to cię zgubiło, bo miał bardzo łatwo dojść do tej piłki. Jakbyś zagrał normalnego, no, normalnego ser-, normalny serwis byś posłał wtedy, to mówił, mogło być, być różnie, ale jak zagrałeś z dołu, to w trzecim gemie pierwszego seta, tak.
Tak, oczywiście to było w trzecim gemie, w pierwszym secie i pamiętam, tylko wiesz co ja sobie wyobrażałem, że to będzie cały czas tak wyglądać, a tu jednak te gemy szybko uciekały, uciekały, uciekały. No kurczę, powiem ci tak szczerze, Szapo dzisiaj to udźwignął, dzisiaj to udźwignął, ale też Jurek jest, no mówię, zawodowcem i to nie patrzcie na to, że grał lewą ręką.
Mentalnie trzeba powiedzieć, Jurek ten mecz udźwignął mega.
Zobacz, co on tą lewą ręką robi. To jest obycie. Ja nie jestem tenisistą, ale to jest taka sama rzecz, jak on by wyszedł ze mną, mówię ci, jedną ręką, on ma dwie ręce. Stary, dochodzę, wchodzę, buch, walę gdzie chcę. To jest takie, wiesz, to tak jak on. Ale mówię, koniec sierpnia, nie?
Wspomniał Jurek właśnie o tym obozie, na którym tam przyjechał i graliście w tenisa, kilka lekcji dam, wam dawał. Powiedział, że od tego momentu się poprawiłeś, ale mówi, że jeszcze powinieneś sobie wziąć jakiegoś naprawdę fajnego trenera, żeby poćwiczyć pewne elementy i mówi, może, może, będą, może będzie jakaś gra w tym na koniec sierpnia.
No, na pewno jest to, na pewno, wiesz co, dzisiaj w ogóle nie pokazałem, widziałeś, jak grałem, nie pokazałem nic z tego, stary, nic. Dlatego, że czułem ogromną presję, mimo wszystko, stary, to jest, wiesz, niby zabawa, wcale to nie jest zabawa. Wychodzisz do zawodnika, który całe życie spędził na korcie i wiesz, i ty to czujesz, czujesz, nawet nie robił żadnych min, a czujesz, że każdy, każdy wyprowadzony, czy backhand, czy forehand, to było, wiesz, to było z pełną świadomością. Ja trochę grałem dzisiaj bardzo źle. No ale słuchaj, trzeba skulić głowę, powiedzieć przepraszam. I co? I wziąć się do roboty. No, no koniec sierpnia, rewanż, ale dzisiaj muszę przyznać, że dostałem srogą lekcję pokory. Nie tylko pokory z tenisa, tylko pokory takiego, co mi się też wydawało, nie? Bo ja tak samo mówię, dzisiaj niech on ubiera dwie pary rękawic i nie daję mu, że wyjdzie poza dwie rundy. To nie wyjdzie, bo ja dojdę i go znokautuję, nawet jedną ręką, nie? Więc, więc no, słuchaj, bardzo fajnie, bardzo ci dziękuję, Jerzy. Oczywiście te wszystkie moje uszczypliwe takie rzeczy na internecie to było w formie żartów, w formie, żeby cię wyprowadzić z równowagi, jak na przykład to, jak krzyczałeś how many time, how many time, ale on wie, że to żarty.
No tak, tak.
Ja mówię, bąbelku, nie denerwuj się, bo, bo my, my też spędziliśmy trochę czasu na obozie w jednym pokoju, było śmiesznie, zabawnie, także on wie, że to żarty. No ale dzisiaj oddaję mu, ja zawsze, ja zawsze oddaję mu wielki szacunek, bo to jest ja, tylko sportowiec zawodowy wie, jaka to jest ciężka presja, jaka to jest stara sztuka na tym poziomie, gdzie on był, to niewielu się udało, tak?
Jurek. Dokładnie.
To się nie udało bardzo niewielu zawodnikom, więc, więc ja w ogóle w żadnej sposób nie próbowałem wpłynąć na to, gdzie on doszedł, jak tylko chciałem troszeczkę w głowie zamieszać, żeby sobie pomyślał, wiesz, ale no, no nie udało się. Ale mówię, sierpień, wiadomo, teraz najgorsza wiadomość jest dla mnie to, że on też będzie ćwiczył. I to niestety nie jest fajne.
No właśnie. Rozmawiałem właśnie z Jurkiem o tym, już wspomniałem, powiedział, że gdyby to był mecz, nawet tą lewą ręką i w tych sandałach i tak dalej, ale nie byłoby tego gema, to on by troszeczkę, że tak powiem, wszedł z tobą w tą grę trash talkingową i mógłby odpowiadać, ale powiedział, że ten jeden gem sprawił, że musiał zachować cały czas właśnie pełną, pełną taką,
Stary, tak naprawdę oglądałeś ten mecz od początku, widziałeś tak naprawdę raz miałem tylko szansę na przewagi i zaserwowałem źle z dołu, nie wiem dlaczego.
pełną profeskę. No tak.
A tak to to mnie ogrywał praktycznie do zera, więc to, to kurde, no stary, to jest, no nie no, to pokazało tylko mi, W jakim jestem miejscu? Ja ci przysięgam, nie wiem, czy wygram tego gema, nie wiem, czy wygram mecz, ale przysięgam ci, że zrobię wszystko, żeby w sierpniu tutaj namieszać.
Powiedz mi, jaka była stawka tego zakładu, bo tak trzymali się w tajemnicy.
Wielka kolacja, kolacja dla całej rodziny w najdroższej restauracji.
Okej.
Najdroższej, czyli możesz pomyśleć, że taka restauracja może wynieść nawet dla całej rodziny z dziesięć koła.
Okej, dobra. Ale ty pojawisz się z Kamilą na tej kolacji, czy to tylko Jurek idzie z...
On bierze całą rodzinę, jaką chce tak naprawdę i wiesz, i ten. Ja też będę z Kamcią, oczywiście, no a Pumby i Cyca nie biorę, no bo oni też potrafią zjeść. A to no, są koszta.
Już nie... Koszta. Artur, na koniec nie mogę zapytać, co u ciebie. Mówię, że do końca sierpnia tenis, potem, potem treningi.
Stary, chciałbym ci powiedzieć, co u mnie.
Wszyscy wiemy mniej więcej, co może być, ale czy jest bliżej tego, czy nie?
Ej, chciałbym ci powiedzieć, co u mnie, no ale widziałeś, co u mnie, no kurczę, no nie... Słuchaj, tak szczerze, jestem po rozmowie z włodarzami, ale nic nie wiedzą dalej, także jak coś będą wiedzieli, będzie coś bliżej, to na pewno, wiadomo, wszyscy się spodziewamy, ja się spodziewam, że mógłby być to Łukasz teoretycznie. Czy będzie, tego nie wiem. Na pewno będzie zawsze jakiś inny zawodnik, tak? Dzisiaj trzeba docenić, że Samociuk wygrał walkę, a jest w turnieju, fina-, w finale turnieju w Japonii. Wielkie osiągnięcie dla nas, dla Polaków. Zresztą ja, ja tak podejrzewałem, mówiłem właśnie do, do niego, do Arka Wrzoska, bo są tam z nim zapasy, wszystko jest kawał zawodnika, potrafi to i ja to zawsze powtarzałem, że świetny zawodnik, nie? I to też cieszy, że Polak kolejny i w, tak, tak, w takim światowym turnieju jak tam, a i jest w finale, więc takie rzeczy cieszą. Więc zobaczymy. No na pewno dzisiaj mogę ci powiedzieć tylko tyle, że oscylujemy w granicach listopada, grudnia, a to ty bardziej będziesz wiedział, bo to ty jesteś a, w komitywie, w komitywie, w kontakcie razem z włodarzami K S W, bardziej wiecie niż ja. I tak naprawdę wiem, że z tego, co słyszałem, to jeszcze nawet nie wiadomo jakie miejsce, więc oni tam cały czas dogrywają. No i zobaczymy, no. Na się...
Ale powiedz mi, nazwisk pewnie nie zdradzisz, ale jeżeli nie Łukasz, to, to nie wiesz nic.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, no w ogóle, nie no, chciałbym, żeby, znaczy oni, ja nie chcę sobie wybierać zawodników, co nie, ale Łukasz jest moim takim, um, żeby tego nie nazwać źle, taką zadrą na sercu, co nie, wiele rzeczy tam było i po prostu, po prostu chciałbym to sobie wyjaśnić. Łukasz, myślę, też fajna, zresztą ostatnio mnie wyzywał przez, przez Instagrama, nagrał coś tam, że to jedziesz, nie płaczesz czy coś, ja to nie płakałem w ogóle ani nic, więc, więc oczywiście zobaczymy. No i czekamy, słuchaj, tutaj zostawiamy wszystko w rękach e, włodarzy K S W. Ja dalej nie mogę wyjść z podziwu, jak Jerzy to zrobił lewą ręką, stary. To tylko pokazuje, co to jest prawdziwy, profesjonalny sport i każdy z ludzi może oceniać przed telewizorem, albo jak weźmie rakietę do ręki, podbija z kimś, a tutaj to jest, no... Powiem ci szczerze, w ciężkim jestem szoku. Ja wiedziałem, że będzie ciężko, ja to mówiłem przed każdym, tylko nie spodziewałem się, że, że aż tak, że on kurde w każdej stary...
Aż tak.
I że jest taka presja mimo wszystko, nie? Niby grasz o czapkę gruszek, ale tu jest jednak ego męskie, co nie? A tu widzisz, a to tak naprawdę pokazuje, jak jest wielkim sportowcem.
Dokładnie.
Ja zawsze tak mówiłem, bo ja, ja go też poznałem, też porozmawialiśmy na niejedną rzecz razem w tym pokoju.
No i kurczę, dzisiaj się przekonałem, że tak naprawdę, panie, każdy w swojej dziedzinie jest z tych, o, o, słuchaj, to on był jednym z chyba z najsilniej serwujących ludzi, prawda?
Kozakiem. Serwujących, tak.
Serwujących, on miał jakiś taki no, straszny ten serw, nie chcę, nie chcę przestrzelić z kilometrami, ale pamiętam, że miał, no, ja pamiętam, jak on kiedyś zagrał prawą ręką, to stary, to masakra, nie?
Masakra.
Masakra, ale to tylko pokazuje. Także Jerzy, jeszcze raz Ci gratuluję, dziękuję za lekcję pokory. See you soon.
To jeszcze na koniec dwie kwestie. Pierwsza, bo ja byłem na kilku meczach Jurka Janowicza w jego karierze i jakby wiem, jak on gabarytowo wygląda, ale jeżeli ktoś y, ogląda go tylko w telewizji i tak podejdzie sobie do niego, no to jest to kawał chłopa. On już tam miał jakieś propozycje, albo przynajmniej kusili go z frików, ale na pewno mógłby się w tym świecie sprawdzić, co?
Oczywiście, że tak. Ja byłem pierwszą osobą, którego też tego namówiła, żeby on trenował z nami. On miał wtedy wa- walczyć z Bartmanem, z tego co pamiętam, takie były przymiarki.
Tak, tak.
No i trenowaliśmy razem, przecież on trenował razem z synem Rogalą, ze mną. Ja też, on ma bardzo świetne warunki, ma bardzo mocne uderzenie. Nie wiem, jak to się zachowa, wiesz, na ringu, bo pamiętajcie jedną rzecz.
Wiadomo, no.
To jest właśnie to samo, co mi z tenisa. Wydaje ci się na worku, że jest okej, a tu przychodzisz i masz kurczę. Tylko że Bartman i reszta chłopaków nie są zawodowcami, więc tutaj te szanse są wyrównane.
No tak.
Do tego ręce tenisistów, przecież on jest kawał chłopa, to wiesz, to ważą. Mówisz mi, że on jak kilka razy na tarczę trafił, to sam byłem w szoku, że ma czym uderzyć. Tylko pamiętaj, dochodzi presja. Dochodzą wiele aspektów, wiesz o tym, których nie ma tutaj.
Których nie ma teraz tutaj, wiadomo.
Ale ja bym go zobaczył, ja bym go zobaczył, bo, bo na pewno dałbym mu to takiego kopa do treningu, do czegoś innego, tak jak mi do tenisa. Dał mi dzisiaj kopa, ale nie tylko dzisiaj. Ja już wcześniej, pan Andrzej Kostyra był jedną z tych osób i pan Marcin Daniec, którzy się przyczynili do tego, że zacząłem trenować, bo najpierw mnie ograli łapserdaki. Pan Andrzej Kostyra mówi, jak to możliwe, że taki stary dziadek będzie mnie ogrywał? Stary dziadek, wie pan, do mnie, no nie wiesz, Rafał.
No tak, wiadomo.
I to samo pan, pan Daniec. No, satyrycznie zaczął sobie żartować, a potem mnie ograł, sobie myślę, kurde, nie będzie tak, że taki staruszek z brzuszkiem będzie mnie ogrywał. No i wziąłem się do roboty i ograłem ich, ale też nie było łatwo. Na miecze, na miecze było i no i nie ukrywam, Rafał, że, że dzisiaj dostałem ciężkie chłosty i jest mi z tym bardzo źle, dlatego kończmy to. Jakbym e, zacytował e, Andrzeja Kmicica, zresztą cytowałem go dzisiaj na korcie, kończ waść wstydu oszczędź, bo tak było.
Na koniec musi być jeszcze jedno pytanie, bo o, też o to zapytałem Jurka Janowicza, spytałem się go, jeżeli na normalnych zasadach, już prawą ręką i tak dalej, grałaby, nie, nie Jerzy, Marta Domachowska, jego ukochana, to powiedział, że dokładnie ten sam wynik i można stawiać wszystkie pieniądze.
Nie. I co myśli? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Eee, nie wiem. Nie wiem. Powiem ci, nie wiem, na pewno dzisiaj, dzisiaj to, co zobaczyłem lewą ręką, daje mi do zrozumienia, że może mieć rację. Więc, no kurczę, przekonałem się tylko o tym, jak dużo mi jeszcze brak, ale ja to traktuję hobbystycznie, traktuję nową miłość, naprawdę zakochałem się w tenisie. Naprawdę się w tym zakochałem, to jest piękny sport. No ale to też pokazuje mi dzisiaj, Gdzie jestem nawet z, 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 tylko zawodowcem, nie, nie przedstawimy, zawodowcem. Dlatego chapeau bas, Jerzy, no i co? Idę się kąpać, stary.
Dzięki wielkie.
Pozdrawiam.